Jak widzicie, poradnik do karciarza, ale jeszcze zanim zaczniemy, to jeśli spodoba Ci się filmik, daj lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Ci następne filmiki. No i co, zapraszam do oglądania. Nigdy o tym nie wspomniałem, ale poradniki, które nagrywam na kanale co piątek, jest to seria, w której możecie zgłaszać swoje postacie, które chcecie obejrzeć następnym razem w komentarzu. Więc zapraszam bardzo do komentowania. Jest duża szansa, że nagram waszą postać. Twisted Fate nie ma masy mechanik. Jest w zasadzie prostą postacią, lecz jest kilka rzeczy, które mogą wam się przydać. Więc bez zbędnego przeciągania zaczynajmy. QTF nie ma żadnych skomplikowanych mechanik, lecz jest jedna ciekawa rzecz, o której mogę wam wspomnieć, czyli TF puszcza trzy karty. To każdy raczej wie. Ale co ciekawe, odległość między kartami, tymi najbliższymi siebie, wynosi długość flasha. Czyli jeśli teoretycznie zmisowaliście środkową kartą, a przeciwnik odflashował na maksymalny range, to jest szansa, że walniecie go drugą kartą. Tak jak tutaj. TF ma jedną z bardzo mocnych mechanik, czyli stun jako point click. Dlaczego to jest takie mocne? Gdyż zawsze go dostaniesz. No dobra, nie zawsze.
All his recent streams.
What would Gross do?
After three consecutive strikes and you can say goodbye to the PS5.
Razem ze stunem TF-a bardzo fajnie działa Everfrost. Dlaczego? Tu możecie to zobaczyć. Jak widzieliście, przeciwnik nie miał praktycznie szansy się ruszyć. Cały czas był na stunie. WTF-a działa także na towery. ETF-a daje mu biernie attack speeda. A poza tym, że daje attack speeda, daje jeszcze dodatkowy damage co czwarty autoatak. Wydaje się być bardzo mocne, z tego powodu, że kombi się z naszą kartą, bądź po prostu jeśli gramy TF pod AD, bo można grać TF pod AD, fajnie działa, gdy zadajemy co jakiś czas większy damage. Coś w stylu pasywy Caitlyn. Jako AP postać TF jest niezaprzeczalnie królem roamów z mida. Jego ult ma na tyle duży zasięg, że z mida możemy praktycznie przeteleportować się na bota, topa, po prostu na obie linie. A do tego ujawnić każdego na mapie, jeśli nie ma Banshee, Ostrze Nocy i to w sumie tyle tych dwóch itemów, tylko tych. Teraz wam pokażę kolejność maksowania, to bardzo króciutkie, więc chodzimy dalej.
Ok, teraz przechodzimy do run. Jak widzicie, tutaj macie od razu pokazane, jak są runy na TF-a. Jak zwykle tutaj sobie wybieracie między armorem a Magic Resistami. No i to w sumie tyle z jego run. Można. Takie runy, ja osobiście lubię grać te runy z Ignite'em. Wy sobie gracie jak chcecie. I jeszcze można zagrać takie runy tutaj, buty albo właśnie stopwatch. To sobie też już sami dobierzcie. Tu gracie o tak, w ten sposób, albo to, albo to, wiadomo. Standardowo tak samo. I tutaj coś tak naprawdę, co chcecie, tu może być wszystkie konfiguracje, które ja tutaj pokazałem, mogą być. Już sobie sami zdecydujcie. To zależy od was. No i co? Te runy najlepiej grać jeszcze z teleportem. To na tyle z run. Przechodzimy dalej. Ok, teraz przechodzimy do buildu. Na starcie możecie zobaczyć najlepsze itemy początkowe. Jak piszę, od lewej do prawej. Moim zdaniem jest taka najlepsza kolejność. Teraz możecie zobaczyć core itemy pod AP. I tutaj, co jest śmieszne, dla mnie Everfrost jest po prostu najlepszym z tych wszystkich itemów, a reszta to już nie ma znaczenia. Po prostu Everfrost jest nad wszystkimi i tyle. Następnie daję core itemy na TF pod AD, gdyż tak też można grać, może komuś się zachce. Tylko wtedy maksujecie E jak coś. Tutaj, jak widzicie, jest Galeforce, jest najlepszym itemem z tych wszystkich. Chyba że jest dużo tanków, to gracie Kraken Slayera. Następnie posiadamy full build pod AP. I tutaj, co ciekawe, jak możecie zobaczyć, jest Rapid Fire Cannon. Rapid Fire Cannon składacie tylko wtedy, i słuchajcie, moim zdaniem przynajmniej tylko wtedy, to jest moja subiektywna opinia. Tylko wtedy, jeśli enemy team jest zasięgowy i ciężko wam będzie po prostu do niego podejść. Na przykład taki Xerath, a z przodu jakiś tank. No to Rapid Fire Cannon będzie fajny, bo będziecie mieli po prostu zasięg na Xeratha, który ma naprawdę duży range. I najważniejszy z tych itemów powiedziałbym, że jest Lich Bane, gdyż bardzo ładnie działa z naszym W. No i co? A tutaj macie full build pod AD. Nie ma co tłumaczyć, po prostu damage. Jednymi z najcięższych matchupów na TF-a może okazać się Annie, Fizz czy Cho'Gath, lecz Rak też to sobie dobrze poradzi. Teraz ciekawostki i porady. Pierwszą ciekawostką jest to, że jeśli użyjemy najpierw W, a potem Zhonyi, to możemy wybierać kartę, będąc na Zhonyi. Tutaj możecie zobaczyć. Następną, również Zhonyą, za pomocą Zhonyi możemy przerwać swojego ulta. Wystarczy tylko kliknąć najpierw ulta, potem Zhonyi. TF ma naprawdę dobrego pusha, więc jeśli już stwierdzicie, że jesteście wystarczająco silni na roaming, to starajcie się spushować swoją linię jak najszybciej, używając Q, no i może nawet czerwonej karty. Następnie schodźcie na jakiegoś bota bądź topa, no i po prostu róbcie łatwe kille. Ponieważ ma dobry push, może też split pushować. Jeśli ktoś do was przyjdzie, to używacie ulta do ucieczki. Prosto. Twisted Fate nie ma jakichś niesamowitych outplay, lecz w swoim etapie gry ma naprawdę pokaźny damage. Więc tutaj macie kilka lepszych akcji. Ja dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam na następne i cześć.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left.
If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Go a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Go a little something like this. Pull up, you shook up. She virgin, I took her. She said we should hook up the boyfriend and booger. Don't know me, then look up. I be in the clouds, pool full of Henny, I drink and I drown.
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Name me a better tip than me. Dopa can do that.
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.